Cześć, ja jestem Aqua, to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty i dzisiaj się zajmiemy i w ogóle widzicie, że mam więcej postaci, ale i mniej pieniędzy i dzisiaj się zajmiemy, bo widzicie, że tutaj niektóre mają dwie gwiazdki, trzy, jedną, więc dzisiaj będziemy robić wszystko na trzy gwiazdki. Zaczynamy właśnie od takiego byka. No, myślę, że to by był ciekawy pojedynek, że to będzie ciekawy pojedynek. No i w ogóle wydałem wszystko na skrzynki, tak. I mam bardzo dużo nowych rzeczy, bardzo dobre ulepszenia. O, mam łokie, to z łokcia komuś mogę. O, wy to widzieliście chyba już na tamtym odcinku. Ale ten niby jakiś chyba boss to miał być. Nie jest aż taki groźny, nie jest tak mocny. No w ogóle nie jest. No. 3, 2, 1. Cyk. I leży. No, więc to będzie taki króciutki, jak to widzicie. No i sorry w ogóle, że jeszcze tak późno. No, ale musiałem spędzić czas z rodziną. Oj, święto jest. Fluffy. I jeszcze jest tutaj ze mną mój piesek, który mnie liże po ręce ciągle. No już przestań. Halo. O, Luciu. No, nie liż już, bo muszę nagrywać dla moich widzów kochanych. Chodź tu, chodź. O Jezus, jak dostał. O, i cyk. O, i to jest jeszcze jedno, co dostałem, znaczy zdropiłem. Nie, to za level było. To jest jeszcze jedno, co za level dostałem. No i... A to już widzieliście. Chyba. Nie pamiętam. Wczoraj były odcinki z... A już wiem. Tak, wczoraj wam to pokazywałem. Oj, ała. Aj.
Ale skontrował mnie. O Jezus. No. No i... No ale zaraz ja go skontruję. Aj. No. Ach. Jezus. O. No i zaraz będzie wykańczanie duszeniem. No a jak naciskałem to... Trzymaj tą gardę. Trzymaj gardę. O Jezus. Wiecie co? Ja już sił do tego nie mam. No. To będzie naprawdę krótki materiał. Ale jeszcze z Call of Duty muszę dzisiaj zrobić. No ale co? To by był już koniec tego odcinka. Szkoda, że taki krótki. Ja się zdenerwowałem. No tutaj 73 się zdenerwowałem. No, za przeproszenie was otworzę skrzynki. O, i sorry, że pomijam. Teraz nie będę pomijać. No. Dobre, dobre, dobre. Co? Musisz potrenować, gościu. Oj, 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 oj. Jakie on będzie mieć teraz ulepszenia? Och, Jezus. No i... A. No i... Okej. To by był już koniec tego odcinka. Trzymajcie się i cześć.